No napieraj. O, Powerade komuś spierdolił nawet.
Ty no.
Co?
My omijamy teraz zamarłą turnię, tak?
Tak. Mamy ją z... Omijamy ją bokiem, a to jest właśnie ta rura. Co są umieszczone klamry.
Ona tam też dobrze ponad dwójkę chyba ma, co?
No. To jest dobre, ale nie na tą pogodę, wiesz?
To na pewno.
Kurwa, jaki przeciąg tu jest, to uuu. Daje ostro pod cubrzynę. Wcale się nie dziwię, że zrobili jednokierunkowy.
A, dobra, kończę, idę do ciebie.
No.